No to kolejne miejsce, które mówi kamperom i przyczepom nie. Przy ulicy Bilskiego znajduje się takie coś. Pewnie tu dawniej było coś takiego, ale pewnie dawno, dawno temu. Widać tam ha, coś hotel i kemping może tu był w tym miejscu i został zlikwidowany. Zlikwidowany na, na parking. Parking jest płatny, yy, w prywatnych ręcach i tak to wygląda. Okej. Cześć wszystkim. Tak, <clears throat> jestem przy targowisku, ale o nie targowisko tu chodzi. Tu chodzi o coś innego dzisiaj. Jestem w Powidzu, przy Górze Zamkowej. Fajny parking. Póki co jeszcze bezpłatny. Pan się śmieje z tego powodu, ale zaraz będzie płatny pewnie, tak?
Znaczy się w weekendy płatne.
A, w weekendy na razie jest płatny. Póki co możecie przyjeżdżać i korzystać do woli. <laughs> Okej, tam jest ta perła tego um, miejsca, czyli jezioro. Jezioro Powidzkie. Fajnie położony jest parking, tam zaparkowałem. O, jest dużo miejsca. Widzę jakieś jachciki i tak dalej, czyli jakaś mini marina może. Ale póki co taki zrobimy sobie rajd. A póki co go, jedziemy na tak zwane centrum.
O.
To mój pojazd składany, a tam jest ten parking. Przy bibliotece. Kaganek oświaty jest. No to jeszcze ostatnie takie ujęcie. To jest, to jest chyba centrum tej osady. No mała miejscowość. Kiedyś było miasto podobno historycznie, ale zdegradowane. Tutaj robią piękny chodnik. Jest jakieś centrum handlowe. To jest dosłownie dwie, trzy minuty od jeziora, cztery. I tak to wygląda. A w takim razie szukamy ostatniej, największej atrakcji, czyli promenady nad jeziorem. Go! Jest tydzień, nie jest weekend. No i tak to wygląda. Anemicznie, spokojnie. I dojechałem do tej promenady. Ona się tak ciągnie na tą i na tą stronę.
Pustka, pustka.
Pustka, no właśnie. No, przedsezonowo, typowo.
To nie, nie tylko to.
No tam zlikwidowali całe pole namiotowe, wszystkie kempingi.
Aha.
Nie ma nic już dlatego, dlatego tylko ci, co mają tutaj ewentualnie domek.
Nie ma nic.
A tak to zero.
A czemu pozamykali?
No takie zarządzenie, takie zarządzenie zrobili.
Taki wymysł gminy. I ponoć Wód Polskich, ale to
To ludzie nie przyjadą. A od kiedy to tak jest?
O teraz, od pierwszego maja.
od tego roku.
Aha.
Tylko czarny biur.
No to faktycznie.
No będzie puściutko. Tak jak teraz jest cały czas.
A, a ja tak specjalnie skręciłem, bo ktoś mówił, o zajedź tutaj, zobacz, piękne jezioro i tak dalej.
Ale to jest...
Nie, jezioro to jest tak.
Nie, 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 tak.
Tylko że co ja mam zachwalać innym, jeżeli tu nie przyjadą, bo nie znajdą bazy, albo się zatrzymać, albo rozbić namiot, albo coś.
Absolutnie. Jedyny parking większy, bo tam jest malutki i żadnych namiotów nie wolno tam rozbijać nic.
Ja stanąłem pod bibli- ja stanąłem pod biblioteką, kamperem jestem.
Mimo że jest przygotowany. No.
A później znalazłem napis, że zakaz kamperom.
Tak, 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 tak.
Tak, i tutaj też przy rotundzie też jest tablica, że jest całkowity zakaz.
Kolejne miasto, które nie lubi kamperów.
Który w ogóle nie lubi turystów. O, tak powiem.
Oj, oj, oj. No nic, dobrego dnia, miłego. No to słyszeliście. Polityka miasta jest super <laughs> antyturystyczna, więc nie wiem, co mam dodać. O, no nic. Przyjadę się promenadką, która jest podobno dookoła tego jeziora, czyli zaliczyć można kilka miejscowości, może są bardziej przyjazne turystom niż Powidz. I nawet te, te makiety ryb chyba nie wynagrodzą tego, co usłyszałem od ludzi w tej chwili. No nic, przystań. I trochę dziwne, bo tutaj się kończy promenadka, może skręcać trzeba. Tak, tam dalej się ciągnie i tutaj też można się zatrzymać. I może tutaj nie ma zakazów na kamperów. Ale dziwna to polityka. To chyba jest takie infrastruktura plażowa tak zwana, chyba centrum. Chyba tak, sanitariaty, te sprawy. A, żeby, żeby nie było uroczo, zakaz <laughs> dla kamperów również. Więc Powidz jest antykamperowym miasteczkiem. Od razu mówię, w sezonie może być kiepsko. Trzeba szukać w innych miejscach. Okej. Jedynym plusem jest, tak jak tutaj usłyszałem, jezioro. Czyste jezioro, fajne. No ale co, jak nie dojedziemy, nie staniemy sobie. I nawet nie ma płatnych miejsc. A już na dziko? Hmm, trzeba szukać. Okej, to jest plaża. Jedna z wielu w tym centrum plażowym. A ja jadę dalej tam ścieżką, czyli tak zwaną promenadą. To jest niby atrakcja turystyczna. Ta ścieżka rowerowa dookoła, pieszo-rowerowa dookoła jeziora. No to go.
Niewątpliwą zaletą tej promenady jest to, że się ciągnie i ciągnie. Można rozwinąć prędkości, jak ktoś lubi. No i fajnym pomysłem kiedyś, bo chyba to nie funkcjonuje, była, zobaczcie, kolejka wąskotorowa. Nie wiem skąd dokąd, ale bardzo malowniczo położona, zbudowana, bo przy samym jeziorku. Po tej stronie no już zabudowy, przyczepy i tak dalej. Ale wąskotorówka dalej by mogła chodzić. Ciąg pieszo-rowerowy, no powinienem na tym prawidłowo torze być. No i to jezioro, widać tutaj jak wysycha, jak jest obniżona ta linia. Jachta. Fajne miejsce na rowery, rolki. Pochodzenie jest cicho, spokojnie. Każdy odkryje na pewno uroki tego miejsca indywidualnie. Jestem na jednej z plaż bezpośrednio. Tak wygląda. Zatrzymałem się specjalnie, bo to jest interesujące. Zobaczcie, jak wysoko jest to ustawiony pomost. Jak dużo ta woda musiała się już obniżyć. Nie wiem w jakim cyklu, o ilu lat, nie wiem. Ale na pewno to było wyżej. To bez sensu budować w ten sposób pomosty, nie? Także tyle zostało cofnięte ta linia. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. No przy brzegu zawsze taki kożuch może być. To już... Um, kaczki, nie kaczki, trzeba uważać, nie wiem. Ale tu bym nie korzystał, absolutnie. Może to w sezonie jest inaczej, ale wątpię. Okej. Po przeciwnej stronie mały hotelik. To jest chyba dedykowany przede wszystkim tym gościom hotelowym. Także takie szaro-burę, piaszczyste, trawiaste coś. No bo tu dawniej była jeszcze woda. Sięgała gdzieś tutaj. Się cofnęło aż tyle.
Aha, no i trzeba uważać, bo można nogę złamać. Właśnie nadepnąłem coś i to tak wygląda. Okej. I to nie, że jeden, to, to wszystkie mogą takie być. Mhm. Okej. Bardziej interesujące się robi. Okej, jest forma ogniska, ale... Regulamin korzystania z pomostu właściciela restauracji Jabłonna. Wchodzisz na własną odpowiedzialność. No i wszystko jest jasne. Cumowanie do pomostu uzgodnione z właścicielem. Dobra. <laughs> Także jak złamiesz nogę, to na twoją odpowiedzialność było. No dobra. To jeszcze dalej przyjadę się tą już mega reklamowaną promenadą. Ale domieszka tego, że jest dzisiaj szarawo na niebie. Tego, co do tej pory usłyszałem i zobaczyłem, to nie zachęca na razie.
Czułem.
Nie wiem, co powiedzieć. Sami oglądajcie, widzicie, jak jest. Okej. Go. Ale żeby nie było tak źle. Żeby wydobyć pozytywy przecież podróżowania. Zobaczcie, piękna łąka, piękne widoki, kwietna łąka. Cisza, ptaszki śpiewają. I to jest zdecydowany plus osady letniskowej Powidz. Powidz zaprasza na swoją piękną łąkę kwietną. I to by było na tyle. Jest dobrze. I małe postscriptum dla zwolenników zorganizowanego, zorganizowanego pobytu. Aktualny chyba cennik. I takie oto pole. W większości już zastawione, ale może jakieś tam jeszcze miejsca są, że można przyjechać. Tam pawilon socjalny widać. Tu jest recepcja. Tak to wygląda. Kamping na skarpie.